Trzymamy też na pewno kciuki za Izę Krzan, bo wspomniałaś o Azji Express, teraz Afryka Express bez Darii Ładochy. Czy to było dla Ciebie zaskoczeniem?
Ja Darię też obserwowałam w Azji Express, natomiast wczoraj ją widziałam w Dzień Dobry TVN w świetnej formie, więc też wierzę, że odetchnie z ulgą i trochę odpocznie i skupi się na swoich planach. No a Iza no jest do schrupania i kiedy pracowała w kanale Zero, to jeżeli miałam włączyć jakikolwiek poranek, to właśnie wtedy, kiedy Iza była prowadzącą, współprowadzącą. To jest kobieta, która nabrała warsztatu już w prowadzeniu programów na żywo z Tomkiem Kammelem. Bardzo lubię jej głos i trzymam za nią kciuki, wierzę, że to będzie też jej fantastyczna przygoda, a jest w stacji, w której kobiety stawiają na kobiety, na silne, mądre i piękne. Więc to jest chyba dobre miejsce, dobry czas i dobra Iza Krzan w odpowiednim miejscu.
Czyli to nie jest na przykład tak, że ty obserwując te zmiany boisz się o to, że na przykład być może ktoś kolejny sezon The Traitors poprowadzi i nie będziesz nim ty, nie będziesz tą osobą ty.
Słuchaj, ja jestem osobą, która bardzo szybko redefiniuje swoje życie i wiem, że telewizja nie jest jedynym miejscem, w którym chcę być, ponieważ ja przede wszystkim jestem projektantem. I w ogóle, wiesz co, boję to się posunięć Putina i Trumpa. To jest coś, czego się mogę bać i wiem, że żyję w trudnych czasach, natomiast absolutnie ja jestem osobą, która ma dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi, w miarę ogarniętą głowę i ja generalnie tak idę przez życie. Wiesz, ja bardzo szybko się ogarniam w rzeczywistości, która mnie spotyka i zawsze mam przed sobą jakiś cel.